Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu i dzisiaj dwudziestego piątego marca, dokładnie dziewięć miesięcy przed dwudziestym piątym grudnia, obchodzimy uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, czyli początek ziemskiego życia naszego Zbawiciela. To właśnie dzisiaj, w momencie zwiastowania, w momencie wyrażenia swojej zgody, Maryja poczęła z Ducha Świętego, jak to wyznajemy w Credo właśnie. Maryja poczęła z Ducha Świętego, poczęła się w niej ludzka natura Syna Bożego, dokonało się wcielenie. Właśnie dlatego na ruinach domku Maryi, domniemanego domku Maryi w Nazarecie jest taki napis hic, czyli tutaj verbum caro factum est. Tu się, tu słowo stało się ciałem, tu stało, słowo stało się faktem. Właśnie, bo to w tym momencie, to, to właśnie to jest ciekawe, nie? Że słowo stało się ciałem i to się odnosi do momentu zwiastowania. Kościół to odnosi do momentu zwiastowania, a nie narodzenia. Że właśnie to właśnie w tym momencie zaczyna się ziemskie życie naszego Zbawiciela, w momencie zwiastowania, w momencie właśnie poczęcia, kiedy właściwie tak naprawdę no, ciało, ludzkie ciało naszego Zbawiciela, no to jest tylko dopiero jedną komórką, czy może dwiema, prawda? I, i już mówimy, to jest właśnie On, to jest właśnie On. I Bóg mówi o nim, to jest właśnie On, mój Syn. I ma cały plan, i cały pomysł, i wszystko już jest gotowe, i wszystko już jest przygotowane. Właśnie dlatego dzisiejszy dzień jest też dniem świętości życia. Że życie ludzkie jest święte i to Pismo Święte dosyć często to podkreśla, że życie człowieka jest święte, życie człowieka jest trochę inne niż życie całego innego stworzenia, bo życie człowieka jest doświadczeniem udziału w, życia, w życiu samego Boga. Dlatego to życie jest absolutnie święte, każde życie jest ważne, każde życie jest cenne, ale życie człowieka jest święte, bo jest udziałem w życiu samego Boga. Właśnie i to życie człowieka, ten udział w życiu samego Boga zaczyna się od momentu poczęcia i, i właśnie jak to pokazuje też dzisiejsza scena zwiastowania, moment poczęcia jest już momentem świadomej ingerencji Boga, prawda? Że to poczęcie nie dokonuje się bez ingerencji Boga. Nigdy nie dokonuje się bez ingerencji Boga. Każdy człowiek jest przez Niego zaplanowany, chciany, umiłowany.
I On się osobiście angażuje w powstanie i w życie każdego człowieka. Nie ma takich ludzi, którzy się pojawili przypadkiem. Nie ma takich ludzi, którzy gdzieś tam nie wiadomo skąd Bogu wypadli i teraz Pan Bóg się zastanawia, co z nimi robić. Właśnie to jest odpowiedź na wszystkie takie różne udręki, że moi rodzice mnie nie chcieli, że nikt mnie nie chciał. Jeżeli istniejesz, to znaczy, że chciał i chce ciebie Bóg i każdego dnia ci to powtarza, w każdej chwili twojego istnienia ci to powtarza, że chciał ciebie i świadomie ciebie chciał i, i świadomie ciebie chce i dlatego, tylko dlatego istniejesz. Bo On świadomie ciebie chce, nawet jeśli cały świat ciebie nie chce, to On dalej ciebie chce. Cały świat nie jest w stanie go przekonać, żeby on przestał ciebie chcieć. I to pokazał Jezus na krzyżu. Pokazał po pierwsze na sobie w swoim ukrzyżowaniu, śmierci, zmartwychwstaniu, że Ojciec nigdy nie przestał go chcieć, a po drugie to wykrzyczał z krzyża, że możemy go krzyżować, on dalej nas pragnie, dalej nas pragnie. Właśnie, więc to nie jest problem tego, że jestem odrzucony, że jestem niechciany. To jest problem tego, żebym ja wreszcie zobaczył to wielkie chcę Boga, żebym dał się nawrócić i, i wreszcie zobaczył. Właśnie, żebym przestał sobie pielęgnować poczucie jakiegoś odrzucenia, poczucie nie wiadomo czego, tylko żebym to zobaczył wreszcie, to wielkie chcę Boga. I tak mnie to trochę porusza właśnie w Maryi w tej scenie zwiastowania. Ale może przeczytajmy sobie wreszcie tekst. Tekst jest w pierwszym rozdziale świętego... Przepraszam bardzo, tekst jest w pierwszym rozdziale świętego Łukasza. Są wiersze dwadzieścia sześć do trzydziestu osiem. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna. Jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Właśnie tak mnie, pierwsze co mnie porusza w tej dzisiejszej Ewangelii, to taka rzecz, że no Maryja doświadcza, że przez Boga jest wybrana do takich dosyć wielkich rzeczy, do tego, żeby być matką Zbawiciela, matką Jego Syna. I tu niektórzy z nas mają trochę problem właśnie z tym, że Maryja jest matką Boga. To ten problem to się zaczął już bardzo dawno temu, to szczególnie takim przedstawicielem tego problemu to był niejaki Ariusz, tak, i herezja ariańska, herezja ariańska, która tak dalece odeszła od objawienia, że właściwie już nie może się nazywać chrześcijaństwem. Między innymi właśnie Ariusz miał problem z Bożym Macierzyństwem Maryi, miał wielki problem z Bożym Macierzyństwem Maryi, ale to nie tylko on, bo to właśnie od samego początku i do dzisiaj wielu z nas ma problem z Bożym Macierzyństwem Maryi, że jak to może być Bo- Bożą rodzicielką, prawda? No i to, ten problem, no to tam w różnych kierunkach idzie. To i były takie pomysły, że wcielenie, wcielenie Syna Bożego było pozorne, że jego ludzka natura była tylko pozorna. Takie pomysły, że Jezus w ogóle nie był Synem Bożym, też są, prawda, i też dzisiaj pokutują. No ale też są takie pomysły, prawda, prawda, które sprowadzają Maryję do roli tak zwanej surogatki, że prawda, jakby Syn Boży, że tak powiem, przeszedł przez nią jak przez jakąś bramę i tyle, i, i ona została z tyłu i nie ma co się nią przejmować. Tylko że najwyraźniej Pan Bóg się przejmował Maryją. Najwyraźniej w oczach Pana Boga była ważna. Najwyraźniej była ważna i tu nasze problemy z Maryją to się biorą z naszymi problemami ze sobą samym, tak, z naszym poczuciem wartości. To przy wczorajszej Ewangelii właśnie, przy tym wystąpieniu Jezusa w Nazarecie, przy tych nerwach wszystkich, które tam się roz, rozpętały, właśnie kiedy, no, kiedy Jezus stanął przed swoimi sąsiadami, kolegami, tam koleżankami, właśnie przyjaciółmi, wśród których się wychował, no to właśnie te wszystkie nerwy, które tam się rozpętały, no to właśnie one z tego wynikają, że jak to może być, że jeden z nas to się w nasz, według nas się wybił, nie? Że właśnie nie widzimy, że On do nas przychodzi, że jest z nami, prawda, że nam nie gardzi, że dalej jesteśmy w Jego oczach Jego przyjaciółmi, Jego rodziną i tak dalej. Tylko jak to może być, że On ma lepiej od nas? Zobaczcie, że to jest taki duży problem, kiedy jakiś człowiek ma lepiej od, ode mnie. To jest straszna wina tego człowieka. My zawsze to postrzegamy jako swoją wielką krzywdę, że ktoś ma lepiej ode mnie, według mnie ma lepiej ode mnie. Pytanie, czy obiektywnie ma lepiej, no ale przynajmniej w moich oczach ma lepiej ode mnie, no to już jest straszna wina drugiego człowieka i straszna moja krzywda.
Właśnie i stąd się biorą nasze takie problemy, kiedy w naszych oczach Bóg wybiera kogoś do czegoś, co według nas jest lepsze od tego, co my mamy. A kłopot jest taki, że kiedy my idziemy w głąb, że tak powiem, w głąb rany grzechu pierworodnego, to w naszych oczach wszystko jest lepsze od tego, co my mamy. Bo zobaczcie, że grzech pierworodny, struktura grzechu pierworodnego w sobie zawiera właśnie takie dojście do przekonania, że to, co ja mam, ten raj, którym dysponuję, to jest nic, to jest jakiś ochłap, to jest, prawda, nic ciekawego, to jest właśnie nic. W ogóle przestaję zwracać uwagę na to, co mam i tylko zaczynam kontemplować coś, czego nie mam, prawda? No i te, wtedy wszystko w moich oczach, czego nie mam, staje się dla mnie strasznie łakome. Jeżeli drugi człowiek ma coś, czego ja nie mam, to już w moich oczach to jest nie wiadomo jakie dobro, prawda, i nie wiadomo jaka moja krzywda, że on ma, a ja nie mam. Właśnie, natomiast to jest spojrzenie dosyć obce Bogu, znaczy całkowicie obce Bogu, bo w oczach Boga ja zawsze jestem wart całej Jego miłości. Ty jesteś wart całej Jego miłości. W oczach Boga Bóg mi daje i robi ze mną dokładnie to, co dla mnie jest najlepsze. Dokładnie to, co dla mnie jest najlepsze. Jeżeli ja czegoś nie mam, to znaczy, że tego w ogóle nie potrzebuję, a może nawet byłoby to dla mnie zagrożeniem. Jeżeli czegoś w tej chwili nie mam, czymś nie dysponuję, jeżeli w tej chwili Bóg mi czegoś nie daje, to znaczy, że w tej chwili to w ogóle nie jest mi potrzebne, a być może nawet byłoby dla mnie zagrożeniem. I to wiele razy wychodzi w rozmowach z ludźmi, którzy, którzy siadają w mojej kancelarii, kiedy się modlimy, kiedy rozmawiamy, to właśnie wychodzi, że na przykład Bóg czegoś go pozbawił w życiu albo czegoś nie dał takiego człowieka, takiemu człowiekowi, no i on miał żal, a teraz po jakimś czasie widzi, że tak dokładnie było najlepiej, że w tym momencie było najlepiej, żeby on tego nie dostał, czy nie miał, czy żeby Bóg dla niego tego nie zrobił. <clears throat> Że rzeczywiście go to uchroniło przed wieloma rzeczami. I właśnie to jest prawda o Bogu, że Bóg robi dla mnie to, co jest najlepsze, daje mi to, co jest najlepsze. A niekoniecznie dla mnie jest najlepsze to, co ma, czy to, kim jest drugi człowiek, prawda? To jest najlepsze dla niego, a, a ja to ja. To, co ojciec Pio powiedział jednemu księdzu, kiedy jeden ksiądz przyjechał do ojca Pio i tak właśnie ojcu Pio próbował pokadzić, prawda, że będzie robił dokładnie to samo, co ojciec Pio, to ojciec Pio tak popatrzył na niego i mówi: chłopie, ja to ja, ty to ty, prawda? I chodzi o to, żeby odkryć swoją własną tożsamość, swoją własną godność, właśnie siebie samego odkryć w oczach Boga, w oczach Jego miłości. Zobaczcie, i tego jest świadoma Maryja. Natomiast my nie jesteśmy tego świadomi, dlatego w nas się rodzą takie problemy, bo On ma, a ja nie mam, bo ją Bóg wybrał, a mnie nie wybrał. No mnie też wybrał, tylko ja skupiony na wszystkim innym nie widzę mojego własnego wybrania. Nie widzę tego, że w oczach Boga też jestem, prawda, wart tego, by mnie napełniać łaską, by mnie obdarowywać łaską i tak dalej. Obdarowywać wszystkim tym, co dla mnie jest najlepsze.
Nie widzę tego, bo jestem skupiony na wszystkim innym, tylko właśnie nie na tym, co Bóg ze mną robi, co mi daje, czym obdarowuje. W szczególności jestem skupiony na tym, kim jestem dla Boga. Natomiast Maryja, tak jak pokazuje dzisiejsza Ewangelia, ona słyszy pewne informacje, kim jest dla Boga i ona to cierpliwie rozważa. Ona to cierpliwie rozważa, przekopuje się przez to. Po pierwsze, no właśnie tam jest takie słówko potapos, które z jednej strony mówi skąd, a z drugiego, z drugiej strony jakiego rodzaju, a z trzeciej strony właśnie może też sugerować namysł nad znaczeniem tych słów, które Maryja usłyszała od anioła. Zobaczcie, że ona nie reaguje, to właśnie do tego zmierzam, ona nie reaguje w taki sposób, jak nieraz my reagujemy, że nie, gdzie tam, jak ty możesz o mnie mówić takie rzeczy, to wszyscy, tylko nie ja, ty mnie jeszcze nie znasz, nie wiesz, jaka jestem naprawdę i dlatego takie rzeczy mówisz, jak mnie głębiej poznasz, to odkryjesz, że ja się nie nadaję i w ogóle, nie? Że zobaczcie, Maryi jest obca taka fałszywa pokora, bo to jest bardzo fałszywa pokora dyktować Bogu, co On może, a nie może myśleć o mnie. Dyktować Bogu, że to moje przekonania na mój własny temat są prawdziwe, a nie Jego. To jest bardzo fałszywa pokora i bardzo wybujała pycha. Właśnie dyktować Bogu, co On może, a nie może i co nie może myśleć na mój temat, co On może i czego nie może zrobić ze mną, co, jakie On może mieć dla mnie plany, jakie nie może. Właśnie, zobaczcie, że to jest obce Maryi. Ona po prostu to chłonie, chłonie to, co Bóg jej mówi, to, co płynie od Boga, chłonie, chłonie propozycję Boga. Jedyne, co to ustala pewne szczegóły organizacyjne, do, do których być może <laughs> jeszcze dojdziemy, ale właśnie chciałbym, żebyśmy zauważyli tą cechę Maryi, że, że jej do głowy nie przyjdzie stawiać się Bogu, czy Bóg może ją tak nazwać, czy nie może tak nazwać, czy może ją sobie wybrać, czy nie może ją sobie wybrać, czy może mieć jakieś plany dla niej, czy nie może. I do głowy nie przyjdzie stawiać się ponad Bogiem. Prawda? Tak jak Piotr na ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus przychodzi mu umyć nogi i Piotr stawia siebie w pozornej pokorze, stawia siebie ponad Jezusem. Nie? To, to Piotr próbuje decydować zamiast Jezusa, czy on może mu te nogi umyć, czy nie może i jak ma go umyć i w ogóle. Natomiast Maryja, zobaczcie, ona to jest jej... <coughs> Przepraszam bardzo, ciągle nie jestem zdrowy. I Maryi jest obce właśnie dyskutowanie z Bogiem. Obce są skrajności, w które my wpadamy, bo jedna skrajność to jest właśnie takie dyskutowanie, że nie, to nie ja, to gdzie, to ja się nie nadaję, to w ogóle to nie o mnie pewnie mówisz, znajdź sobie kogoś lepszego, bo to gdzie to ja, to jest takiego Nazaretu, coś tam. A druga skrajność to jest właśnie, że już nikt inny, tylko ja. No, no przecież kto by się nadawał lepiej, prawda? To, to w ogóle ja i tylko ja i ja to zrobię najlepiej. I właśnie to jest druga skrajność.
Też zakorzeniona właśnie w naruszonym poczuciu wartości, że jakiekolwiek zadanie nie zobaczę, jakiekolwiek stanowisko, jakąkolwiek propozycję, jakiekolwiek wybranie, no to już we własnych oczach, no to tylko ja się najlepiej nadaję do tego, prawda? Wszyscy inni to są amatorzy, a tylko ja się najlepiej nadaję do wszystkiego. To jest druga skrajność, prawda? I to też jest zakorzenione właśnie w naruszonym poczuciu wartości, właśnie w tym, że my nie widzimy, kim jesteśmy dla Boga, że, że nie dostrzegamy Jego miłości, nie dostrzegamy, kim ja jestem w oczach Boga. Nie dostrzegam mojej wartości, mojej tożsamości, którą mam u Boga, tylko właśnie się ciskam po takich skrajnościach, że albo się nie nadaję do niczego, albo do wszystkiego. Teraz prawda jest taka, że Bóg mnie wybiera, czy mi coś proponuje, nie ze względu na to, że się nadaje, tylko ze względu na to, że On po prostu chce to ze mną zrobić. Ja obiektywnie rzecz biorąc, no to jestem garścią prochu. Każdy z nas jest garścią prochu i z każdym z nas Bóg chce coś zrobić. I to, co Bóg chce ze mną zrobić, to zawsze ma na celu, żebym ja stawał się coraz bardziej podobny do Niego. I to jest plan Boga dla mnie i taki Bóg ma plan i w Jego oczach jestem tego wart. Ja jestem tego wart, ty jesteś tego wart. Każdy, kto jest człowiekiem, jest w oczach Boga tego wart. Wart zaproszenia do takiego właśnie procesu, do takiego obdarowywania łaską, do takiego obdarowywania łaską, do takiego przekształcania łaską, żebym ja się stawał coraz bardziej podobny do mojego Stwórcy, żebym odkrywał siebie jako coraz bardziej podobnego do mojego Stwórcy. No i teraz właśnie, kiedy ja dyskutuję z tym procesem, prawda, kiedy ja uważam, że wiem lepiej, kim ja siebie uczynię, albo uważam, że w ogóle to nie dla mnie, no to to jest zaburzone. Natomiast no, Maryja w to wchodzi, ona w tym jest. Ona w tym jest i, i to wyrażają te słowa, które mówi do niej anioł, że znalazła łaskę u Boga. Czy w ogóle właśnie początek zwiastowania to jest mowa ciągle o łasce, że Maryja jest łaski pełna. Jest takie słynne greckie słowo kecharitomene, łaski pełna, prawda? Tak jest to tłumaczone, ale kecharitomene to jest dość skomplikowana forma gramatyczna takiego słowa charito. Charito mówi o wpływaniu łaską na kogoś czy na coś właśnie w taki sposób, że ta łaska przekształca tego kogoś, przekształca tego kogoś w zasadzie właśnie w to, czym ta łaska jest sama w sobie, nie? Że miłość Boga wpływa na mnie w taki sposób, że ja jestem przekształcany właśnie w tąże miłość, w tąże miłość, którą kocha mnie Bóg, którą jest Bóg. Właśnie tu właśnie o to chodzi, nie? I to kecharitomene, które jest przetłumaczone jako pełna łaski, no to właśnie o tym mówi. I później jeszcze anioł mówi, znalazłaś łaskę u Boga. To jest ciekawe stwierdzenie, znalazłaś łaskę u Boga. Znalazłaś łaskę u Boga. To jest taki grecki zwrot paratuteu, który mówi o jakimś trwaniu w bliskości z Bogiem. Nie? I teraz właśnie, nie? Że Maryja znalazła łaskę u Boga, no to właśnie w naszych uszach, uszach to tak brzmi, że Pan Bóg ją sobie wybrał, Pan Bóg ją dostrzegł gdzieś tam w tym Nazarecie, Pan Bóg posłał do niej anioła, Pan Bóg na nią spojrzał, Pan, Pan Bóg jej udzielił łaski i tak dalej, a nam nie. A nam nie. No, kłopot jest taki, że nam też. Kłopot jest taki, że nam też, tylko będę wracał do tej myśli, tylko że my tego nie widzimy. Dlaczego nie widzimy? Bo właśnie nie trwamy w tej bliskości Boga z Bogiem, w jakiej jest Maryja. Że to, co pozwala Bogu udzielać jej łaski, działać swoją łaską na nią, przekształcać ją tą łaską, to właśnie to trwanie cierpliwe w bliskości z Bogiem, w głębokiej relacji z Bogiem. W głębokiej relacji z Bogiem. I to gdzieś pobożność ludowa dostrzegła właśnie, bo jest taka pobożna, <laughs> taka pieśń ludowa, że Panna na ten czas psa, psałterz czytała, nie? Że to ludzie gdzieś dostrzegali właśnie w tej wypowiedzi anioła to, tą sugestię, nie? Że, że Maryja trwa gdzieś w relacji z Bogiem, w zapatrzeniu w Boga, w zasłuchaniu w Boga, trwa w głębokiej relacji z Bogiem i to umożliwia Bogu działanie na nią swoją łaską. I Bóg tak chce działać na każdego z nas, tylko jak pokazuje właśnie historia Adama i Ewy, to żeby ta łaska rzeczywiście mogła przepływać ode mnie do mnie od Boga, żebym ja mógł czerpać, karmić się, prawda, i że ta łaska mogła działać na mnie i mnie przekształcać, to ja potrzebuję karmić się tym wszystkim, co płynie od Boga. Potrzebuję być w bliskości z Bogiem. No i teraz zobaczcie, że pierwszy ruch węża jest taki, żeby mnie z tej bliskości wyciągnąć i wciągnąć w dialog z Nim. Pierwsze działanie zła jest takie, żeby mnie wyciągnąć z dialogu z dobrem, z prawdą, ze światłem, z miłością, z Bogiem i wciągnąć w dialog ze złem, w szarpaninę ze złem, w rozgrzebywanie zła, prawda? Maryja nie rozgrzebuje zła. Maryja, jeśli już coś rozgrzebuje i to jest jej ważna cecha, to tak jak tu w zwiastowaniu, tak przez całe życie, Maryja cierpliwie rozważa to, co płynie od Boga. Ona chce być w dialogu z Bogiem. I ten dialog z Bogiem, ta relacja z Bogiem pozwala jej karmić się tym, czym Bóg chce ją karmić. Natomiast mi nikt nie zabrania karmić się tym, co płynie od Boga, tak samo znajdować łaskę w Bogu, trwać w głębokiej relacji z Nim i czerpać od Niego to wszystko, czym chce mnie, mnie, On mnie obdarować. Nikt mi tego nie zabrania, tylko pytanie, czy ja to robię. No bo wiecie, ktoś może mieć dla mnie zastawioną, zastawiony suty stół, jadło i napoje i nie wiadomo co jeszcze, tak jak Jezus mówił w niektórych przypowieściach. I to pozostanie bezużyteczne, jeżeli ja nie przyjdę, nie zasiądę przy tym stole i nie zacznę jeść i pić. No nikt nie jest za mnie w stanie jeść i pić. Ktoś inny może pójść, siąść przy stole, najeść się, napić, ale to nie będę ja. Ja nie poczuję smaku potraw i napojów, dopóki ja sam nie zakosztuję, sam nie zacznę się tym karmić.
A jak ja właśnie nie dostrzegam tego zaproszenia albo gardzę tym zaproszeniem do, do życia w głębokiej relacji z, z Nim, z Bogiem, tego zaproszenia, które nieustannie płynie od Jezusa, żeby akoltejmoj, akoltejmoj, to właśnie co gdzieś tak do mnie docierało w sobotę mocno, akoltejmoj, przyłącz się do mnie, bądź ze mną, właśnie bądź ze mną. Bądź ze mną, żebym mógł Cię karmić, żebym mógł działać w Tobie, żebym mógł Cię czynić. Jak mówi Jezus przy powołaniu Piotra, że ja uczynię Ciebie, ja uczynię Ciebie. I tego doświadcza Maryja. Bóg to uczyni, Bóg to chce uczynić z Tobą i dla Ciebie. I ona chce tego, co Bóg chce dla niej uczynić. Właśnie ona z tym nie dyskutuje. Ona w głębokiej relacji z Bogiem, no, karmi się tym, chłonie, prawda, rozważa to, co płynie od Boga i w tym odnajduje siebie, prawdę o sobie. I ona w tą prawdę wierzy, ona nie dyskutuje z tym, co myśli o niej Bóg, nie próbuje Bogu dyktować, czy Bóg ma prawo widzieć ją w taki sposób, czy nie ma prawa. Ona to chłonie. Zobaczcie, dlaczego my tego nie dostrzegamy, dlaczego my nie dostrzegamy miłości Boga, dlaczego nie dostrzegamy, kim jesteśmy dla Boga. Dla Boga. No, pytanie, co my chłoniemy. Czym my się karmimy, prawda? Czym my się wewnętrznie karmimy, jakimi myślami, jakimi przekonaniami, prawda? W co my włazimy. My wierzymy, prawda, takim głosom typu poczucie winy, typu żal, typu pretensje do wszystkich i wszystkiego. To dla nas są, prawda, głosy niepodważalne. Natomiast dla Maryi prawdą niepodważalną, prawdą oczywistą, to było to, co płynie od Boga. To, co płynie od Boga. No i teraz właśnie warto, rozważając tą dzisiejszą Ewangelię, przyjrzeć się, co dla mnie jest prawdą oczywistą, co ja w taki sposób oczywisty łykam, prawda, jakie myśli, jakie podpowiedzi, jakie idee, co ja łykam w taki sposób oczywisty, niepodważalny. Właśnie, co w moich oczach jest oczywiste. To, co mi przypomina o tym, kim jestem dla Boga, to, co mi przypomina o Bogu, o Jego miłości, Jego potędze, Jego planach dla mnie, o tym, kim jestem w oczach Boga, czy to, co mi to wszystko podważa. Co ja łykam z całą oczywistością. Tu właśnie zobaczę, dlaczego ze mną jest jak jest. Że problem nie jest w tym, że Bóg chciał dla Maryi lepiej niż dla mnie. Problem jest w tym, że Bóg tak samo chce dla mnie najlepiej, jak dla mnie chciał najlepiej. Tylko że właśnie ja zasłuchany w niewłaściwe głosy, niewłaściwe myśli, niewłaściwe przekonania, niewłaściwe podpowiedzi, no to daje się, prawda, bezwolnie prowadzić właśnie w kierunku przekonania, że jestem odtrącony, porzucony, zaniedbany, że ja nie mam, że jestem pozbawiony, że wszyscy inni mają lepiej, tylko nie ja i tak dalej, i tak dalej. Albo znowu próbuję sobie to nadrobić i wmawiam sobie legendę, jak to ja jestem ponad wszystkim, jak to ja wiem lepiej od wszystkich, potrafię lepiej od wszystkich, znam się lepiej od wszystkich. Tylko kłopot jest taki, że świat się na mnie nie poznał. No to wielki kłopot, bo świat się na mnie nie poznał.
Natomiast z Maryi widać, <clears throat> co się dzieje, kiedy człowiek w sposób poprawny wyczytuje z Boga prawdę. Nie? Nie? Że zobaczcie, i to jest też ważne, że co pozwala Maryi wyczytywać tą prawdę, że ona zawsze idzie po linii prawdy. Zobaczcie, że ona idzie za słowami anioła. Dlaczego? Że te słowa anioła wpisują się w prawdę o Bogu, która płynie z Pisma Świętego, przede wszystkim właśnie z rozważania dzieła stworzenia, że to jest Bóg wielki, Bóg mocny, jednocześnie Bóg życzliwy, Bóg troskliwy, Bóg, który chce jak najlepiej dla człowieka. Że to jest Bóg, który jest miłością. I Maryja, zobaczcie, w scenie zwiastowania dowiaduje się coś o mocy i o miłości Boga. I dlatego dla niej to jest do przyjęcia. Natomiast zobaczcie, że my najczęściej idziemy za tymi myślami, za takimi interpretacjami różnych wydarzeń, które podważają tą prawdę, które prowadzą w kierunku takiego kłamstwa, że Bóg czegoś nie może, że zapomniał, że się zagapił, że nie pamięta o mnie, że mnie porzucił, prawda, że zrobił coś źle i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie dlatego no, my nie widzimy mocy i miłości Boga, dlatego jej nie dostrzegamy, jak powiedział Jezus do Saduceuszów, nie? Bo, bo dajemy się grzecznie odprowadzać od prawdy, bo dajemy się grzecznie oderwać od prawdy, bo dajemy sobie grzecznie podważać prawdę. Natomiast Maryja dokładnie idzie po linii prawdy, ona tą prawdę zgłębia, odkrywa, jakby uczy się coraz głębiej widzieć tą prawdę o Bogu, ale fundament jest właśnie w tym, że Bóg jest wielki, potężny, mocny, Bóg jest Panem żywych i umarłych, Bóg jest Panem świata widzialnego i niewidzialnego i ten wielki Bóg jest miłością i ja jestem obiektem tej miłości. On jest mi życzliwy, wszystko co robi, to z miłości do mnie. Cały świat stworzył z miłości do mnie, prawda? I wtedy ja, i wtedy chodzi o to, żebym ja szedł po linii tejże prawdy, żebym odkrywał w tym, co mnie spotyka, w tym, co Bóg stawia na mojej drodze, w tym, co mi proponuje, coraz głębsze aspekty właśnie tejże prawdy o Bogu mocnym, który jest miłością. Tak, i który jest miłością i właśnie o tym, że to ja jestem obiektem tejże miłości, że Bóg wszystko robi z miłości do mnie, czyli najlepiej dla mnie. Właśnie, więc warto się przyjrzeć, po jakiej linii idą moje myśli, moje interpretacje, właśnie moja, moje, moje widzenie rzeczywistości siebie, czy to idzie po linii prawdy, tak jak u Maryi, czy to właśnie idzie pod prąd prawdy w kierunku kłamstwa, w kierunku ciemności, właśnie w kierunku przekonania, że właśnie Bóg zapomniał, odrzucił, prawda, że ja jestem nikim i tak dalej, i tak dalej. I się trzeba modlić o prawdę, nie? Modlić się o prawdę, prosić Maryję, żeby pomagała wytrwać prawdzie. Właśnie. I to jest to głębokie przekonanie Maryi, że dla mnie jest najlepsze to, co chce Bóg. Dlaczego? No bo to wynika z prawdy o Bogu, o Bogu, który jest miłością, miłością skupioną na mnie. To dla mnie najlepsze jest to, co Bóg chce dla mnie.
Najlepsze jest dla mnie to, jak Bóg chce mnie poprowadzić przez życie. Najlepsze jest to, co mi dał. I najlepsze jest dla mnie nie mieć tego, czego mi nie dał. No i właśnie, że to, co decyduje Bóg, to, co Bóg ze mną, ze mną robi, to jest dla mnie najlepsze i dlatego ja tego chcę. Dlatego ja tego chcę i konsekwentnie później daję się prowadzić. Konsekwentnie uczę się z tego, co Bóg ze mną robi, uczę się. Uczę się o, o mocy i miłości Boga. O mocy i miłości Boga. I, I kiedy uczę się o mocy i miłości Boga, to odkrywam, że uczę się też o sobie, o mojej prawdziwej wartości. No a to wszystko jest zakorzenione właśnie w tej głębokiej bliskości z Bogiem, w tym trwaniu z, w relacji z Bogiem. Bo tylko wtedy jestem w stanie czerpać z Boga to wszystko, co Bóg ma dla mnie. Dlatego właśnie warto ciągle wracać do tego paratuteu, do tej właśnie bliskości z Bogiem, relacji z Bogiem. Nawet jeżeli ta relacja jest czasami ukrzyżowana, nawet jeżeli czasami jest po ludzku jakaś taka sucha, nawet jeżeli jakoś tak po ludzku nie daje mi jakiejś satysfakcji intelektualnej czy emocjonalnej, ja chcę być blisko Niego tam, gdzie On jest. A w Jezusie dostaliśmy jasny znak, w Jezusie szczególnie eucharystycznym dostaliśmy jasny znak, gdzie ten Bóg jest. Jeżeli jesteśmy tutaj, jeżeli jesteśmy przy Najświętszym Sakramencie, jeżeli jesteśmy na Eucharystii, to na pewno jesteśmy z Nim, na bank jesteśmy z Nim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.